Przemierzając szlak II Armii Wojska Polskiego, koniecznie musimy odwiedzić miejscowość Rotenburg, niewielkie miasteczko niemieckie, które to 16 kwietnia 1945 roku w godzinach wieczornych zostało zajęte przez forpoczty oddziałów polskich. Tutaj też żołnierze po bardzo krótkich, chociaż intensywnych walkach nie zatrzymywali się dłużej, udali się dalej w kierunku Budziszyna i Drezna. I te walki, które się toczyły na tym terenie, mniej więcej od 16 do 21 kwietnia, no były pomyślne dla żołnierzy polskich. Przygotowany atak był prawidłowo dopracowany, jeśli chodzi o wstępne rozpoznanie. Natomiast mniej więcej właśnie po 24 i wcześniej kwietnia zaczęły się problemy, ponieważ siły polskie były rozciągnięte na bardzo dużym obszarze kilkudziesięciu kilometrów i nie wszystkie punkty oporu niemieckiego były dokładnie rozpoznane. Przemierzając szlak II Armii Wojska Polskiego, w niewielu już miejscach znajdujemy ślady tych walk, które tutaj toczyli nasi żołnierze na ziemi niemieckiej. Za to możemy znaleźć bardzo ciekawe obiekty, tak jak ta wieża ogromna z 1928 roku, która przypomina podobną budowlę wzniesioną w Węglińcu pod Bolesławcem.
Wojsko polskie, które na tym terenie walczyło, miało bardzo trudne zadanie, ponieważ po rozciągnięciu wszystkich oddziałów, tak jak wcześniej wspominałem, na odległości ponad 30 kilometrów, powstawały pomiędzy poszczególnymi związkami taktycznymi luki i Niemcy, którzy w międzyczasie podciągnęli w ten rejon zupełnie nierozpoznane siły, jak chociażby dywizję spadochronową Hermann Göring, mieli bardzo łatwe zadanie, żeby porozdzielać poszczególne związki taktyczne polskie. I tak się też działo. I dlatego też na tym takim szlaku w kierunku Drezna, w kierunku Budziszyna, żołnierze polscy liczyli na równie szybkie posuwanie się wojsk sowieckich. Niestety nie wszystko z ich strony było tak prowadzone, jakby się tego strona polska spodziewała. Formowanie II Armii Wojska Polskiego zaczęło się pod koniec 1944 roku. Do jej szeregów trafiali byli partyzanci, trafiali chłopi, trafiali ci, którzy byli na wyswobodzonych terenach Polski gotowi dalej walczyć o swoją ojczyznę. Ale niestety ich przygotowanie bojowe, wtedy kiedy już zjawili się tutaj na terenie Niemiec, było bardzo słabe. W trakcie walk wielu polskich żołnierzy ginęło przede wszystkim dlatego, że mieli też kiepskich dowódców, zaczynając od samego generała Karola Świerczewskiego, którego sami podwładni oficerowie nazywali często pijakiem, kierującym oddziałami w takim właśnie amoku pijackim. Tutaj w Niesky, na szlaku przemarszu czy walk II Armii Wojska Polskiego znajduje się jeden z licznych grobów, zadbany i umieszczony na cmentarzu. Płyta nagrobna, dwujęzyczna, przypomina o tym, że właśnie w tym miejscu pochowanych jest 15 nieznanych żołnierzy II Armii Ludowego Wojska Polskiego. Jak widać, orzeł umieszczony znacznie wcześniej jest godłem bez korony, ale najważniejsze jest to, że pamięć o tych żołnierzach jest we właściwy sposób upamiętniona, a okoliczna ludność na pewno opiekuje się tym grobem.
Szybkie tempo poruszania się II Armii Wojska Polskiego stępiło czujność Świerczewskiego, który nie zwracał uwagi na kontrataki niemieckie przeprowadzane przede wszystkim na styku jego wojsk z 52. Armią Sowiecką i z 5. Armią Gwardii, ale te kontrataki niemieckie okazały się bardzo groźne. Wkrótce również na polecenie Świerczewskiego doszło do właściwie podzielenia jego sił, rozciągnięcia ich na przestrzeni blisko 50 km, co zaowocowało przecięciem szlaków dostawczych dla oddziałów polskich. Stało się też tak, że zostały wyodrębnione jakby trzy główne kierunki. Część korpusu, czy właściwie cały pierwszy korpus pancerny Polski udawał się w kierunku Drezna, natomiast wspomożony jeszcze przez 5. i 9. Dywizję Piechoty, natomiast 16. Brygada Pancerna Polska i 5. Dywizja Piechoty trafiła tutaj w okolice Fürstgen, gdzie Niemcy obserwujący ruchy wojsk polskich przygotowali kilka zasadzek. I właśnie tu w tym rejonie, ale o tym powiemy może przed samym Fürstgen, doszło do bardzo krwawych zmagań, gdzie polska brygada właściwie przestała istnieć. Warto powiedzieć, że wtedy, kiedy na początku kwietnia, 16-17 kwietnia jej oddziały liczyły 1200 żołnierzy, to tu po tych walkach zostało około 100 żołnierzy, a z 65 czołgów, które brygada posiadała, ocalały tylko 3. Znajdujemy się w miejscu takim dość dziwnym, ponieważ za moimi plecami widać pomnik poświęcony żołnierzom niemieckim z czasów I wojny światowej, ale również u jego podnóża wmontowano tablicę z nazwiskami tych wojskowych, którzy polegli w czasie II wojny światowej, oczywiście Niemców. Trudno się dziwić, jesteśmy na terenie Niemiec i oni o swoich bohaterach pamiętają też. Ta miejscowość i jej okolice to nie tylko miejsce, gdzie doszło do zagłady 16. Brygady Pancernej Polskiej, ale również w jej okolicach bardzo krwawe zmagania stoczyła 5. Dywizja Piechoty, której dowódca generał Aleksander Waszkiewicz został wzięty tu do niewoli i następnie bestialsko zamordowany. Skąd o tym wiadomo? Otóż jego ciało zostało znalezione po kilku dniach i te obrażenia, które nosiło, świadczyły jednoznacznie, iż został po prostu zadźgany bagnetami i było to na pewno morderstwo po wzięciu go do niewoli, bo tak zresztą Zapamiętali nieliczni żołnierze, którzy tutaj uszli z tego kotła. Co jest bardzo ważne, że Koniew, który zdawał sobie sprawę z mizernego przygotowania generała Świerczewskiego, po wojnie głoszonego jako wielki bohater, z jego takiego wojskowego, no powiedziałbym, dyletanctwa, próbował wiele tych wszystkich akcji podawać prawie że dokładnie rozpisanych. Niestety Świerczewski nie wszystkie te sugestie przyjmował do wiadomości. W końcu to doprowadziło właśnie do tak dramatycznych skutków, jeśli chodzi o drugą Armię Wojska Polskiego, która tutaj na tym terenie straciła bardzo wielu zabitych. Dokładnie 70 lat temu tutaj pod Budziszynem i w samym mieście grzmiały salwy dział, słychać było grzechot broni maszynowej. Dzisiaj Bautzen, czyli Budziszyn, jest miejscowością piękną. Ludzie przechodzą zadbanymi uliczkami i prawdopodobnie niewielu z nich w ogóle kojarzy fakt, że właśnie pod tą miejscowością 70 lat temu w kwietniu 1945 roku toczyły się jedne z najkrwawszych bojów końca II wojny światowej. W całej operacji łużyckiej bitwa pod Budziszynem była najkrwawszym epizodem tego zmagania zbrojnego. Warto jeszcze raz wrócić do sił, które brały w tym udział. Otóż główny trzon stanowiła druga Armia Wojska Polskiego, dowodzona, co wielokrotnie tu już wspominałem, przez generała Karola Świerczewskiego, ale na jej styku lewego skrzydła była 52. Armia Sowiecka i 5. Armia Rosyjska, które to związki W ramach kontrataków niemieckich bardzo szybko zostały wyhamowane w swoim marszu do przodu. Piąta Armia Gwardii zresztą w mniejszym stopniu zaangażowana była w boje, natomiast 52. Armia Sowiecka została przez Niemców rozcięta na kilka związków taktycznych, co spowodowało oczywiście potężne zamieszanie. Tutaj pod Budziszynem doszło do walk pomiędzy 21 a 26 kwietnia, chociaż jeszcze sporadyczne boje trwały aż do 30 kwietnia. Co jest istotne, że po tych wszystkich walkach w całym tym obszarze operacji łużyckiej druga Armia Wojska Polskiego, jak można znaleźć w informacjach, utraciła 57% stanu swoich wozów bojowych, 20% artylerii, 4902 zabitych, prawie 3000 zaginionych i grubo ponad 10 tysięcy rannych. Te ogromne straty były spowodowane, tak jak już też wspominałem, nie tylko dobrze przygotowanym kontratakiem niemieckim, ale także nieumiejętnością zarówno dowódców niższych szczebli, jak i samymi błędami generała Karola Świerczewskiego. Tutaj pod Budziszynem, o czym się długie lata nie mówiło, właściwie tylko interwencja samego Koniewa uratowała drugą Armię Wojska Polskiego przed całkowitą klęską, bo mogło dojść do tego wtedy, kiedy Świerczewski nie liczył się z konsekwencjami niemieckich kontrataków i usilnie swoimi rozkazami pchał do przodu chociażby pierwszy korpus pancerny, który daleko wychodząc przed pozostałe wojska, no, spowodował ogromne zamieszanie. Pisze się dzisiaj, tak twierdzą historycy wojskowości, że niektóre rozkazy, które wydawane były przez sztab II Armii Wojska Polskiego, w pewnym okresie były sprzeczne z sobą, co powodowało dodatkowy chaos. I tak na przykład artyleria, która jest bardzo wrażliwa na brak osłony w takim bezpośrednim boju, osłony piechoty, no często znajdowała się w sytuacjach wymuszających walkę wręcz. Takich błędów było znacznie więcej i wszystko to powodowało bardzo krwawe działania polskich żołnierzy.
W Budziszynie nie znaleźliśmy szczególnych śladów walk żołnierzy naszej II Armii Wojska Polskiego. Natomiast dzięki uprzejmości osób, które tutaj mają swoich zmarłych, odszukaliśmy płytę poświęconą pamięci ofiar faszyzmu. Są tutaj pochowane polskie dzieci, 21 dzieci, 4 kobiety i 8 mężczyzn. Wszystko to opatrzone jest godłem Polski. Warto zwrócić uwagę, że ten grób, to miejsce, to jest usytuowane przy samej granicy cmentarza. Opodal znajduje się okazały monument poświęcony żołnierzom z I wojny światowej i tam również jest niewielka tabliczka, która przypomina tutaj też Polaków, którzy gdzieś na tym terenie zostali pochowani. Zresztą osób, które cierpiały w pobliżu, różnych narodowości, Polaków, Rosjan, tych, którzy tu byli w czasach hitlerowskich zniewoleni i tutaj ciężko pracowali, umierali, jest więcej. Ten narożnik jest takim grobem. Tuż przy głównym cmentarzu Budziszyna znajduje się nekropolia żołnierzy sowieckich, ale też jest specjalna tablica upamiętniająca jeden z pułków czołgów sowieckich. I ten monument, który widać tutaj, to jedyna znaleziona przez nas forma upamiętnienia, że tutaj pod Budziszynem w walkach zginęło bardzo wielu żołnierzy polskich z II Armii Wojska Polskiego. Widoczna za moimi plecami miejscowość Tochorka. Według jednych historyków to właśnie tutaj, w tej miejscowości, bądź też nieco dalej, w miejscowości Gutau, doszło 28 kwietnia do dramatycznego wydarzenia. Otóż wycofujące się tutaj oddziały dywizyjne 9. Dywizji Piechoty zostały zaatakowane przez Niemców i w kolumnie, która Zawierała nie tylko tabory, ale także szpital dywizyjny, przewożąc około 300 ciężko rannych żołnierzy polskich. Ci wszyscy nieszczęśni żołnierze zostali zamordowani przez Niemców. Doszło do takiej właśnie zbrodni, tak jak wspomniałem, gdzieś na przedpolach Horki bądź miejscowości Gutau. Co jest jeszcze ważne, był naoczny świadek tego wydarzenia, ksiądz kapitan Jan Rdzanek, który był kapelanem dywizji, 9. Dywizji Piechoty, który również był postrzelony w potylicę, jednak przeżył i on później opowiedział o tych wydarzeniach. Z takich epizodów tych zmagań tutaj pod Horką warto też wspomnieć, że w czasie tego właśnie tutaj takiego dramatycznego okrążenia do niewoli dostał się dowódca 9. Dywizji Piechoty, pułkownik Aleksander Łaski. 25 kwietnia dramatyczna sytuacja żołnierzy polskich pod Budziszynem spowodowała, że do dowództwa II Armii przyjechał sam Koniew i właściwie przejął wtedy dowodzenie. Uporządkował trochę struktury, rozmieszczenie oddziałów, ale przede wszystkim zapewnił znaczną pomoc sił sowieckich żołnierzom polskim. To niejako spowodowało zmianę sytuacji i druga Armia Wojska Polskiego uniknęła wtedy rzeczywiście całkowitej klęski. Z kolei 26 wycofano spod Drezna 9. Dywizję Piechoty Polską, która aż tam zawędrowała, gnana rozkazami Świerczewskiego, zresztą co było zgodne z wymogami całego dowództwa frontu. Ale ten odwrót odbywał się w sposób bardzo, można powiedzieć, nawet niewojskowy, ponieważ generał Aleksander Łaski, dowódca tej dywizji, zarządził odwrót w środku dnia trzema kolumnami, których właściwie nie ubezpieczono. Wtedy też Niemcy, którzy mieli doskonałe rozpoznanie marszrut polskich żołnierzy, ponieważ wcześniej zdobyli plan, na którym były te kierunki zaznaczone, no spowodowali, że w kilku zasadzkach ogromna ilość żołnierzy została zamknięta w kotłach, tam w nierównych bojach ci ludzie ginęli. I właśnie tutaj, pod Kreuschwitz, gdzie w tej chwili się znajdujemy, doszło do niemal całkowitego zniszczenia. Po prostu zginęło prawie 75% Procent żołnierzy 26 Pułku Piechoty w krwawych walkach, a ten obszar nazywany był często później Doliną Śmierci. Dzisiaj w samym Kreuschwitz stoją dwa bardzo piękne monumenty przypominające wkład żołnierzy polskich w zmagania w czasie II wojny światowej na tym terenie i jak widać, są one często odwiedzane, są tutaj składane kwiaty, a cały teren jest zadbany i no, budzi szacunek to, co robią dla tego miejsca mieszkający tu Serbołużyczanie. Minęło 70 lat od czasu, gdy na tych polach swoją krew przelewali żołnierze 26. Polskiego Pułku Piechoty. Jesteśmy dzisiaj, 8 maja, dokładnie w rocznicę zakończenia II wojny światowej, przy monumencie, który nie tylko upamiętnia dzieło tych żołnierzy II Armii Wojska Polskiego, którzy tutaj toczyli swoje krwawe boje po to, żeby mieć wolną ojczyznę, ale ten pomnik wspaniale zadbany, a najbardziej wzrusza to, jak pieczołowicie pilnują porządku przy tym monumencie mieszkańcy okolicy, którzy w końcu nie są Polakami, a którzy cenią sobie historię naszej ojczyzny, cenią naszych bohaterów. Ten pomnik przypomina również o żołnierzach tych, którzy rozpoczynali II wojnę światową 1 września pod Westerplatte, na Półwyspie Westerplatte, walczyli pod Kockiem, walczyli w różnych miejscach, gdzie zagoniły ich trudne boje kampanii wrześniowej. Ten pomnik upamiętnia także żołnierzy spod Tobruku, spod Monte Cassino, wszystkich tych Polaków, których trud, których wysiłek zbrojny, których cierpienie, których krew, wreszcie bardzo często śmierć doprowadziła do zakończenia II wojny światowej, o czym bardzo łatwo zapomniano po tym momencie, kiedy ucichły działa. Nawet naszych żołnierzy nie zapraszano na zachodnie defilady, a wkrótce okazało się, że wśród tych, którzy byli zwycięzcami, Polacy się nie znaleźli. Przykra to prawda, ale powinniśmy pamiętać, że żołnierz polski, że naród polski to jeden z tych narodów, który walczył od pierwszego do ostatniego dnia II wojny światowej i który w tej wojnie złożył ogromną daninę krwi.